Konkurs jest wyjątkowy i jedyny w Polsce, dlatego że jest to nagroda przyznawana przez czytelników i czytelników książek w różnych kategoriach. W 12 kategoriach czytelnicy oddali przeszło ćwierć miliona głosów.
Nie nagradzamy książki, która się najmocniej sprzedała, tylko nagradzają czytelnicy ci, którzy przeczytali książkę.
20 lat temu w naszym DNA zagościła książka i była jedną z pierwszych kategorii, które wprowadziliśmy na naszej platformie. W tamtym roku, w 2019 roku, czytelnictwo urosło w stosunku do 2018 roku, uważamy za ogromny, ogromny sukces. No i taką nadzieję na to, że czytelnictwo w Polsce zaczyna się odradzać.
Sam zaobserwowałem, że książek mam bardzo dużo, tylko zastanawiam się zawsze, jak to zrobić, żeby je wszystkie przeczytać. Kluczem do odpowiedzi jest słowo czas, a tego czasu mamy niestety wszyscy coraz mniej w dzisiejszych czasach. Także robię wszystko, żeby znaleźć choć odrobinę i żeby nie zapomnieć, jak się czyta.
Wyszło fantastycznie i dobrze, że z rozmachem, ponieważ to zawsze legitymizuje tego typu przedsięwzięcia. W internecie każdy może zrobić głosowanie, każdy może podsumować, natomiast gala taka jak tu lubimy czytać, gdzie gromadzą się autorzy, gdzie gromadzą się wydawcy, gdzie gromadzą się zaproszeni goście, to zawsze jakieś specjalne wydarzenie i tylko nobilituje książkę, co jest zawsze plusem.
Dostałem od losu wielki dar, czyli zdolność w miarę sprawnego składania słówek. Mi muzyka w tańcu nie przeszkadza i te 3 godzinki dziennie napisanie wielkim wysiłkiem i oczywiście kosztem zdrowia wykroję.
Zasadniczo myślę, że wciąż jest miejsce na duże eventy w literaturze. Uważamy, że jest to kapitalny pomysł na promocję czytelnictwa w Polsce. Współpracujemy też z Lubimy Czytać od wielu lat i pomyśleliśmy, że ta akcja jest świetną, żeby zaistnieć.
Życzymy sobie, aby czytelnictwo w Polsce kwitło, rosło i aby czytelnicy bardzo chętnie głosowali na książki, swoje ulubione książki, ponieważ czytelnicy są autorami sukcesu pisarzy.
Oby pierwsza gala Lubimy Czytać dała początek tradycji. Z pewnością jest wsparcie środowiska, jest wsparcie czytelników. Trudno spodziewać się, żebyśmy tutaj nie wracali co roku.